Chcieliśmy, aby urządzenie Netiglo zachęcało do aktywności i rozwijało różne umiejętności i było przede wszystkim bezpieczne. Wiedzieliśmy, że musi być to coś dużego i atrakcyjnego. Wtedy narodził się pomysł stworzenia gigantycznej kopuły wypełnionej linami, która zapewni różne funkcje zabawy. Głównym punktem Netiglo jest bocianie gniazdo. To miejsce na szczycie konstrukcji z drewnianym podestem wypełnionym linami i barierką ze stali nierdzewnej. Prowadzi do niego wiele ścieżek, a każda ma inny stopień trudności, więc dzieci mogą wybierać według swoich umiejętności. Można wspinać się po linach na zewnątrz kopuły, przejść tunelem wewnątrz lin, czy wybrać inne trasy pełne wyzwań. Użyliśmy nowoczesnych materiałów, w tym super wytrzymałych lin o grubości osiemnastu milimetrów. Cała konstrukcja może pomieścić bardzo dużo dzieci jednocześnie, dzięki czemu jest idealnym miejscem do rozwijania umiejętności współpracy, integracji czy zawiązywania nowych znajomości. Muszę powiedzieć, że jest to jeden z produktów, z którego stworzenia jestem najbardziej dumny.